Oskar, cały, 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 cały? Coś stało?
Ale stłukłem za dupę.
Ale będziesz żył?
Nie będę jeździł już dzisiaj.
No aż tak? Oskar, zrobiłeś kupconowi dziurę w wybiciu.
Kurwa, zrobiłem se...
Dobra, przerwa.
Spadła mi noga.
Cześć, witam was na kolejnym wtorkowym vlogu. Dalej pozostajemy w leśnym klimacie, z tym, że dzisiaj pojeździmy sobie na sikorniku. Mamy koniec kwietnia, tutaj już się udało odpalić część hop. Byliśmy tutaj wczoraj. Sekundkę, przejdę sobie tutaj. Byliśmy tutaj już wczoraj, udało się część hop odpalić, troszkę polataliśmy. No ale dzisiaj postanowiłem nagrać tutaj vloga, bo hopeczki mega ładnie wyglądają. Spójrzcie, widzicie je za mną. Tamta część wąwozu, która teraz jest za mną, niestety jeszcze nie działa. Ale no co, mamy cały sezon. Dzisiaj polatamy sobie tutaj. Zaraz bierzemy się za odkrywanie. Jest ze mną w ogóle Oskar Soczyński, który gdzieś tam już sobie odkrywa. Będzie też Pcheła, jak dotrze oczywiście. I coś polatamy. W międzyczasie przyjechało Pcheła, bo jednak odkrycie hop, podlani, przygotowanie do jazdy chwilę nam zajęło. No ale to dobrze, bo o właściwie Pcheła już jedzie. Więc fajnie, bo teraz nagram Pchełę, jak zaczyna jechać. No i w tej chwili działają tutaj dwie linie. Początek jest dokładnie taki sam jak przed sekundą widzieliście. Teraz z Oskarem wam przejadę linię taką rozgrzewkową, gdzie początek jest ten, a później jedzie się po bandkach. A później nagramy linię główną, linię dużych hop, nie wiem jak ona się tutaj nazywa, ale wam pokażemy, jak to działa. Jadę za tobą. Dawaj bandami. O, bliziutko. Manuale. Hipek cyk. No i... <laughs> O!
Zawsze! Zawsze!
No i pięknie nam poszło. Witamy. A nie, już vloga zaczynałem, ale w sumie dobre by to było na początek. Dobra, nie będziemy jeździć po bandach, jeździmy <laughs> linię hopek. Dobra, co co? Duża teraz.
Wow! Jak gotowi do startu?
Gotowi.
To jedziemy. No i pięknie.
Co to dla nas przygotowałeś?
Ciasto upiekłem.
Ty?
No a kto?
Sam?
No.
Poka. Zatestujemy.
Skosztuj się. Jest na test?
Nawet nie mdłe. Mm?
Słodkie?
Słodkie, to najważniejsze.
No jak herbatka.
No to co, Oskar?
No, chłopaki się muszą posilić, bo już wymiękli. E, jeszcze ich chwilę ponagrywam, a, a później co? Ponagrywają mnie. No to liczę przynajmniej. Smacznego pcheła. No i co? I myślę, że to koniec na dzisiaj jazdek. Dopadła nas ciemność, no ale to też nie jest tak łatwo nagrać taką długą linię, kiedy nas jest trzech, trzech chętnych do jazdy i trzech do nagrywania, więc, więc myślę, że spoko, sobie na luzie polataliśmy. Linia odpalona, następnym razem, razem coś posztuczkujemy. A dzisiaj to chyba koniec. Czy nie koniec, bo jeszcze musimy przykryć hopy, poprawić, zostawić tak jak było, jak przyjechaliśmy. W końcu jesteśmy, jesteśmy tutaj gośćmi. Ale vloga to na pewno koniec. Więc jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, o której zawsze przypominam. I widzimy się w kolejnym vlogu.